W zasadzie wydawało mi się, że nie mam nawyków, ale jak wstaję rano, to do godziny 13 jestem zajęty, czyli coś w tym musi być. Poranny prysznic, podwójne mycie głowy, 3 razy myję zęby, raz naświetlam takim specjalnym światłem, żeby je jeszcze rozjaśnić. No i w zasadzie to chyba są nawyki. Nie wiem, czy je uznać za dobre, czy za złe. Nie wiem, czuję się z nimi dobrze. Myślę, że chyba to najważniejsze. U innych ludzi wydaje mi się, że oni mają same nawyki, jak na nich patrzę. Chociażby nawyk chodzenia do pracy, czego ja nie znoszę. Nawyki wynoszenia rzeczy z hoteli, jak na przykład Marcin Tyszka. Nie wracam się nigdy, nawet jak już chociażbym nie wiem czego zapomniał, nie wracam do domu. Jeżeli już się wrócę, to siadam na krześle, podnoszę nogi, liczę do 10. Staram się zawsze ze sobą wozić, ale to jest raczej chyba też przesąd. Szczęśliwe majtki. Zawsze mam je ze sobą. Nie tyle na sobie, co ze sobą. <laughs> Postanowiłem je oszczędzać, skoro są takie szczęśliwe. I cała masa takich nawyków, no, związanych z jakimiś tam wyniesionymi z domu rzeczami, które gdzieś babcia przekazała, mama. I to wchodzi w krew tak naprawdę. To już są nawyki, robię to nieświadomie. Kiedyś to były przesądy, a teraz myślę, że to przeszło w nawyki.